No to słuchajcie, jesteśmy w Dubrowniku, zmierzamy do centrum Starego Miasta, które w zasadzie ja już widzę. <laughs> Zaraz się obrócę, pokażę Wam również widok. Jakieś 500-600 metrów dalej zostawiliśmy samochód na parkingu płatnym. Tu chyba wszędzie są parkingi płatne. Nie chcieliśmy się pchać tam na tą starówkę. Pewnie byłoby dużo więcej samochodów, a tak to bez kłopotu znaleźliśmy miejsce. Także co, idziemy na spacerek, mamy wykupiony parking na 3 godziny i tak później by się zrobiło ciemno, więc będziemy się przenosić później gdzie indziej. Ale tymczasem, słuchajcie, chodźmy na starówkę. Ciekawi jesteśmy, ile ta pogoda wytrzyma, bo na prognozie, którą <laughs> oglądaliśmy wczoraj, to dzisiaj miał być deszcz. Dzisiaj ta prognoza się już zmieniła i dzisiaj ma w ogóle nie być deszczu, chyba dopiero o 22, ale może w ogóle się zmieni, także już będzie w tej części słonecznie. No fajnie by było, bo na tym słońcu nam zależy najwięcej. Lubię chodzić takimi różnymi zakamarkami, bo czuć tutaj historię tego miasta, nie? Tak
Tak. Tak.
jak ono jest pieczołowicie zbudowane, no wszędzie skała, ten obciosany kamień.
Klimat.
Bardzo bogata historia tego miasta, której nie zdążymy dzisiaj opowiedzieć. Myślę, że najlepiej jak sobie sami poczytacie. My po prostu przedstawimy to, co sami widzimy naszymi oczami. W dół czy prosto?
Proste.
Prosto.
Ale fajne są te uliczki. I w ogóle roślinność taka, tak widać, nie?
Inna niż w Polsce.
Że jest ciepły klimat.
I też inna...
Palmy są, mandarynki wszędzie rosną.
I też dużo inna niż w Holandii, nie?
Tak, tak. Tak, zupełnie inne. I siedzieliśmy przed chwilą, szliśmy też parkiem i sobie wyobrażam, jak jest latem 40 stopni, jak to musi być przyjemnie i jeszcze z takim pięknym widokiem. Już jeszcze nie widziałam centrum, ale już mi się podoba to miasto.
I wszędzie są bardzo wysokie mury. To tak jak możecie teraz zobaczyć i z jednej, i z drugiej strony. Nie wiem dokładnie, jaki jest cel. Może...
Ogrodzenia ogrodu chyba, nie?
No tak, ale czy generalnie chodzi o to na przykład, żeby było więcej cienia, czy bardziej chodzi o to, żeby bronić się przed jakimiś tam rabunkami?
Może. Może tyle po prostu było kamieni. <laughs>
<laughs> Właśnie.
Niegdyś miasto portowe, miasto kupieckie. Tutaj były szlaki handlowe przebiegające wybrzeżem Morza Adriatyckiego. Powstało grubo ponad 1000 lat temu, a dzisiaj głównie miasto turystyczne, słynące z bardzo dobrej kuchni i z życia nocnego. No my z życia nocnego nie skorzystamy, ale może sobie jakąś przekąskę zafundujemy. Zaraz zobaczymy. I poza sezonem, a turystów bardzo dużo bym powiedział, <laughs> więc nie wyobrażam sobie, ile będzie ich w sezonie.
Wtedy pewnie trudno tu przejść przez most.
I tak, dobrze, że zostawiliśmy auto tam, gdzie zostawiliśmy, troszeczkę dalej, 15 minut spacerem, bo tutaj parking kosztuje
Tu 2,70.
za godzinę, a tam, gdzie myśmy zapłacili, kosztuje 70 centów.
Tak. Centów.
Chyba nawet Lisie się podoba, bo tak ogląda.
No. A tak myślałam, że może zaśnie. Ale musielibyśmy chyba pójść na spacer w przyrodzie. <laughs>
No widać, że trwają przygotowania do świąt.
Tak, wszędzie już ozdoby wieszają. Choinki już stoją niektóre, są budki, będzie jakiś tam
Pewnie jakiś kiermasz.
jarmark święto... Tak, jarmark tego.
Tak. No, na tej samej zasadzie, co w Krakowie jest organizowane.
Tylko mniejszy chyba, z tego co widzę.
Patrzyłaś na mapę i wynika z tego, że to miasto można obejść w koło, tak?
Teraz szliśmy główną ulicą, która przebiega przez środek centrum, a można albo tamtą stroną jakimiś malutkimi uliczkami wracać, albo drugą stronę obejść bardziej starówkę.
Ja tu przed chwilą widziałem, że już było dojście do plaży. No, mini plaży, bo generalnie Dubrownik nie ma jakichś tam spektakularnych plaż. Da się oczywiście zejść do wody, ale plaże są wszędzie naokoło.
A to jest katedra. I tak się zastanawiamy, jak do niej wejść, bo nawet tutaj nie ma klamek. A też jeszcze nie widziałam takich drzwi, które wyglądały na otwarte. Nawet z biletem.
Chodzimy tymi uliczkami, bardzo nam się wszystko podoba i tak się zastanawiamy, że będzie trzeba tu chyba kiedyś wrócić w kolejne miejsce, w które <laughs> będziemy musieli wrócić. To samo mówiliśmy ostatnio, jak byliśmy w Mostarze, że też musimy wrócić, tak żeby zostać cały dzień lub dłużej. Tutaj myślę, że byłoby bardzo fajnie klimatycznie też pochodzić wieczór, jak jest już ciemno, bo jest dużo oświetlonych miejsc, więc pewnie miałoby to swój klimat. Robi wrażenie, robi wrażenie. Nie jest może takie, nie oddaje takiego samego klimatu jak Mostar, bo tam było tak bardziej orientalnie, no bo jakby miasto z innej kultury.
To jest bardziej historycznie, powiedzmy.
Tak, tu jest bardziej historycznie, dokładnie. No to co, wyszliśmy, bo tutaj są mury, nie? A jak to zrobiliśmy, Dorenda, że nie udało się nam na przykład dojść tam, gdzie ci panowie idą?
No to trzeba wejść na mury i do tego trzeba mieć bilet.
Może nie, może nie, bo tam patrz, są domy i uliczka. Może to by się dało wejść.
Nie. Widziałam gdzieś, że bilety są na mury, ale może nie na wszystkie, nie wiem.
A może nie, a może nie. No nie zdołamy obejść całego miasta, szczególnie, że już powolutku musimy zmykać do auta, bo nam się będzie kończyć czas parkingu wykupionego. Słuchajcie, znalazłem okulary. Znalazłem takie okulary i przydadzą mi się teraz w czasie filmowania, bo nie widzę ostro, tak wyraźnie ostro nie widzę, a myślę, że w tych okularkach będzie o wiele lepiej. Na bliskiej odległości nie widzę ostro, o, bo na dalekiej odległości do prowadzenia auta nie ma problemu. Na pewno warto tu przyjechać i wy też tu przyjedźcie koniecznie, jak jeszcze nie byliście, tylko weźcie sobie taką poprawkę, <laughs> że tutaj jest 5 razy drożej niż w całej reszcie Chorwacji. Na przykład tu przed chwilą była taka mini pizzeria i normalnie kiedyś Dorenda kupiła kawałek pizzy za 90 centów,
W budce piekarni.
a tu taki sam albo nawet mniejszy kosztował 5 euro. No <laughs> więc
No i też nic nie sprzedają na ulicy. Ja myślałam, że jakąś uliczną jedzenie, przekąskę kupimy, a jedynie widziałam jednego pana, który sprzedawał kasztany.
za 2 euro.
Tak.
Więc chyba z tego, co widzieliśmy, to na razie było najtaniej.
Mało porcja.
Ale spokojnie, coś zjemy, no nie musimy jeść tu na Starym Mieście, a jak nie, to też mamy kupę żarcia jeszcze ze sobą.
Bo jedyne.
No to opuszczamy Stare Miasto, zostało tam za naszymi plecami. Obiecujemy, że jeszcze tu wrócimy na dłużej.
Kiedyś, jeśli dożyjemy.
Kiedyś, pewnie w jakiś... tam dożyjemy, pewnie w jakichś cieplejszych miesiącach. Myślę, że na tym też skończymy ten odcinek. Ale pewnie jeszcze dzisiaj zaczniemy jakiś kolejny, bo jeszcze gdzieś się tam przeniesiemy w jakieś inne miejsce. Na tą chwilę 3 godziny chodzenia wystarczy, a musimy też małą położyć do spania, nakarmić ją, sami coś zjeść. Więc słuchajcie, trzymajcie się. Jeśli filmiki się Wam podobają, bo to już któryś odcinek z kolei, ja wcześniej o tym nie mówiłem, to zostawcie nam łapkę w górę, zostawcie nam jakiś komentarz, to jest bardzo fajne dla algorytmów. I słuchajcie, można nas też w jakiś sposób wspomóc, na przykład przez zakup wirtualnej kawy. To wszystko jest opisane na naszym profilu w informacjach o naszym kanale. Można też zrobić jakąś wpłatę na przykład na PayPalu czy przelew. Jak ktoś ma ochotę wesprzeć nasze podróże i równocześnie zachęcić nas, żeby ich było więcej, dłużej, wytrwalej, to jest bardzo taki fajny bonusik dla nas. A tymczasem trzymamy za Was również kciuki do góry. Trzymajcie się. Hej!